Pawciu, nie wiem, co tam, yy, co tam ci się uroiło w głowie. Jak y, przyszedłeś, nie wiem, pijackie streamy tam niektórzy prowadzą. Można wrócić. Ja jeszcze ze streamami nie wróciłem, wrócę mm, tak na dobre pewnie mm, w połowie sierpnia, jak już będę znał na sto procent rywala. Już rywala znałem ogólnie, ale jednak się wycofał. Po, po prostu musieli go zamienić, bo no tam kilka rzeczy się skomplikowało, a był rywal sztos, ale jak będzie inny rywal, to będzie jeszcze bardziej sztos, więc no, zobaczycie niedługo.
Uwagi, bo to widzę.